Z nami jest napastnik naszej drużyny Mateusz Danieluk, witaj.
Cześć, cześć.
Dziś okazałe zwycięstwo okupione jednak przerwanym meczem Josefa Vitka. Mimo że wynik zdecydowany, to chyba jednak był to ciężki mecz. Jak ocenisz spotkanie?
E, no tak, był ciężki mecz, e, ciężki przeciwnik. No ale jak widać, e, fajnie udało się zdobyć trzy punkty i no i teraz się już szykujemy na Sosnowiec.
Czy dzisiejsza bramka to przypieczętowanie końca twojej kontuzji? W Janowie chyba była rozgrzewka przed dzisiejszą bramką.
Tak, e, to jest koniec mojej kontuzji. Mam nadzieję, że się nie powtórzy.
Czy dzisiejsze zwycięstwo to potwierdzenie aktualnej formy drużyny, e, mimo występującej w naszej drużynie kontuzji?
E, tak, chociaż e, wydaje mi się, że głównym czynnikiem było, e, że nie robiliśmy aż tyle głupich kar jak, jak w innych meczach i traciliśmy te siły na, na obronie, granie w czwórce, także e, fajnie, że byliśmy skoncentrowani i nie robiliśmy głupich kar.
Jak drużyna odebrała zawieszenie sędziów, e, którzy sędziowali spotkanie z Jastrzębiem?
Nie zmieniło to e, sytuacji, bo dalej był przegrany mecz i nie zdobyliśmy punktu. Znaczy jeden był punkt wtedy, tak.
Następny rywal to Zagłębie Sosnowiec. W zeszłym sezonie był to ciężki rywal. Czy dzisiejszy mecz to rozgrzewka przed następnym zwycięstwem?
E, pff, Sosnowiec jest ciężką drużyną i w Sosnowcu jest ciężki teren. E, natomiast e, postaramy się walczyć jak najlepiej i, i wywieźć stamtąd trzy punkty.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.